Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że pomimo przyjmowania komunii z wiarą, coś pozostawało niedopełnione w twoim sercu? Zbliżyłeś się do ołtarza, przyjąłeś hostię, wykonałeś znak krzyża i wróciłeś do ławki. Jednak wewnątrz czułeś, że to święte doświadczenie mogłoby być znacznie głębsze, jakbyś otrzymał samego Boga w swoje dłonie, ale tak naprawdę nie wiedział, co uczynić z tą wyjątkową chwilą? Nie jesteś sam z tym odczuciem. Tysiące oddanych dusz spędza lata uczestnicząc we mszy, przyjmując komunię każdej niedzieli, niektórzy nawet codziennie, nie rozumiejąc prawdziwie wielkości i delikatności tej chwili, kiedy Stwórca Wszechświata wstępuje w naszą istotę. A oto objawienie, które na zawsze odmieni Twój sposób przyjmowania komunii. Ojciec Pio znał tę tajemnicę. Ojciec Pio, ów święty ze stygmatami, ten człowiek, który widział poza widzialne, odkrył coś, czego wielu nie dostrzega odnośnie świętego momentu komunii. On pojął, że to nie jest tylko rytuał, nie jest to tylko kawałek poświęconego chleba, lecz intymne spotkanie z żywym Jezusem, moment, w którym niebo i ziemia stykają się wewnątrz twojego własnego ciała. Ale czy wiesz, co odkrył ojciec Pio? Że słowa, które wypowiadasz w tym momencie, to co mówisz Jezusowi, gdy Go przyjmujesz, posiadają przekształcającą moc, której niewielu doświadczyło. Dziś wyjawię Ci dokładnie, co mówił ojciec Pio w tej świętej chwili i jak te słowa mogą na zawsze przemienić Twoje doświadczenie komunii. Jeśli czułeś, że Twoje przyjmowanie komunii stało się rutynowe, lub jeśli pragniesz pogłębić ten sakrament, ta wiadomość jest dla Ciebie. Dziś odkryjesz sekret, który sprawiał, że ojciec Pio płakał za każdym razem, gdy przyjmował komunię, który wprowadzał go w ekstazę, który przemieniał jego oblicze w obecności Eucharystii. Zanim przejdziemy dalej, jeśli wierzysz w transformującą moc świętej komunii, napisz w komentarzach: Jezu Eucharystyczny, przemień moje serce. Ten prosty akt wiary otworzy Twoją duszę na przyjęcie pełni tego przekazu. Przygotuj się, ponieważ to, czego zaraz posłuchasz, nie tylko zmieni Twój sposób przyjmowania komunii, ale mogłoby całkowicie przekształcić Twoją relację z Jezusem Eucharystycznym. Ojciec Pio Zostawił nam duchowe dziedzictwo, które niewielu zna, słowa, które otwierają serce i pozwalają, by boska łaska płynęła bez przeszkód. Dla Ojca Pio święta komunia nie była po prostu kolejnym momentem mszy, ale centrum jego życia duchowego. Ci, którzy go znali, opowiadają, że gdy celebrował Eucharystię, wydarzało się coś nadprzyrodzonego. Jego stygmatyzowane dłonie drżały, trzymając hostię, a jego oczy pełne łez kontemplowały to, czego my nie możemy dostrzec, rzeczywistą obecność Chrystusa. Co widział Ojciec Pio, czego my nie widzimy? Sam wyjaśnił to swoim duchowym dzieciom. W tym małym kawałku chleba znajduje się Stwórca Wszechświata, ten sam Jezus, który wędrował po Galilei, który umarł na krzyżu, który zmartwychwstał w chwale. To nie jest symbol, nie jest wspomnieniem. To On naprawdę obecny ze swoim ciałem, krwią, duszą i bóstwem. A oto problem, z którym wielu z nas się zmaga. Przyjmujemy komunię bez prawdziwej świadomości tego, co otrzymujemy. Zbliżamy się do ołtarza jak ktoś, kto wypełnia tradycję, ale nasze serce jest daleko, rozproszone, zajęte codziennymi troskami. Ojciec Pio mówił, wielu przyjmuje Jezusa, jakby przyjmowali święty przedmiot, ale On nie chce być przedmiotem, chce być ukochanym. To jest cichy błąd, który popełniamy. Nie rozmawiać z Jezusem w tym momencie, albo rozmawiać z Nim zimno, albo rozmawiać z Nim z obowiązku, powtarzając zapamiętane modlitwy, które nie wychodzą z serca, jakby Jezus był po prostu częścią rytuału, a nie żywą osobą, która wchodzi w naszą istotę. Ojciec Pio uczy nas, że słowa, które wypowiadamy w tej świętej chwili, nie są prostymi formułami. Są intymnym dialogiem pomiędzy duszą a jej Zbawicielem, między stworzeniem a Stwórcą, między skruszonym grzesznikiem a Bogiem, który przebacza i kocha bezwarunkowo. Drodzy bracia i siostry, którzy nam towarzyszycie, jeśli ta wiadomość porusza Twoje serce i pragniesz pogłębić nauki Ojca Pio, przygotowaliśmy z wielką miłością specjalny materiał dla Ciebie.
Chodzi o e-book Duchowe Sekrety Świętego Ojca Pio, gdzie znajdziesz potężne modlitwy, refleksje oparte na jego naukach i praktyczne porady, aby wzmocnić Twoją duchowość. Ten duchowy skarb pomoże Ci żyć głębiej każdym momentem Twojego życia wiary, szczególnie świętą komunią. Link jest przypięty w komentarzach. To nasz sposób towarzyszenia Ci w Twojej duchowej podróży, abyś mógł doświadczyć tej samej intymności z Jezusem, którą przeżywał Ojciec Pio. Teraz kontynuujmy te nauki, które przekształcą Twój sposób przyjmowania komunii. Ojciec Pio uczy nas, że przed przyjęciem Pana potrzebujemy wewnętrznego przygotowania. Nie możemy zbliżać się do ołtarza z sercem pełnym rozproszeń, zmartwień lub, co gorsza, niewyznanymi grzechami. Każda komunia powinna być jak pierwsza, jak ostatnia, jak jedyna w naszym życiu. Ojciec Pio bardzo nalegał na przygotowanie przed komunią. Zwykł mawiać, przygotowanie na przyjęcie Jezusa jest tak samo ważne jak sam moment. I nie mówił tylko o fizycznym poście, ale o poście duszy od rozproszeń, od przywiązań do świeckich rzeczy. Czy wiesz, co ojciec Pio robił przed każdą mszą? Spędzał godziny na modlitwie, czasem całą noc. Zakonnicy z jego klasztoru opowiadają, że znajdowali go na kolanach, nieruchomego, z wzrokiem utkwionym w tabernakulum. Dlaczego? Ponieważ wiedział, że za chwilę spotka się z miłością swojego życia, ze swoim Stwórcą, ze swoim Zbawicielem. Pewnego razu jedno z jego duchowych dzieci zapytało: Ojcze, jak mogę lepiej przygotować moje serce na komunię? A ojciec Pio odpowiedział tymi słowami, które powinny być wyryte w naszej duszy. Wyobraź sobie, że przyjmujesz nie króla, ale króla królów. Wyobraź sobie, że twoje serce jest portalem między niebem a ziemią. Czy zostawiłbyś ten portal brudnym, nieuporządkowanym, pełnym pajęczyn? Oczyść go spowiedzią, ozdób modlitwą, rozświetl miłością. To wewnętrzne przygotowanie, którego uczy nas ojciec Pio, składa się z trzech fundamentalnych elementów. Pierwszy to częsta spowiedź, komunia bez spowiedzi, mówił.
Jest jak próba napełnienia wodą pękniętego naczynia. Łaska wylewa się przez pęknięcia grzechu. Dlatego święty zalecał spowiadać się przynajmniej raz w tygodniu, aby utrzymać duszę czystą i otwartą na eucharystyczną łaskę. Pamiętam historię Marii, kobiety, która regularnie uczestniczyła we mszach. Przyjmowała komunię we wszystkie niedziele, ale czuła, że czegoś brakuje w jej duchowym doświadczeniu. Pewnego dnia, po wysłuchaniu o znaczeniu spowiedzi według ojca Pio, zdecydowała się wyspowiadać po wielu miesiącach. Powiedziała mi później: Ojcze, dziś, gdy przyjęłam komunię, poczułam obecność Jezusa jak nigdy wcześniej. Było to, jakbym zdjęła zasłonę, która nie pozwalała mi go wyraźnie zobaczyć. Drugi element to modlitwa przed mszą. Ojciec Pio zalecał przybyć do świątyni przynajmniej piętnaście minut wcześniej, aby w ciszy przygotować serce. Nie chodzi o odmawianie wielu modlitw, ale o uciszenie duszy, o przygotowanie serca, o powiedzenie Jezusowi: jestem tutaj, Panie, przychodzę Cię przyjąć. Otwórz moje serce, abyś mógł wejść w pełni. On sam odmawiał tę piękną modlitwę przed każdą mszą. Panie, uczyń moje serce jak żłóbek betlejemski, biedny, ale czysty, gotowy przyjąć Cię z całą miłością, jaką może pomieścić. Możemy uczynić tę modlitwę naszą, dostosowując ją do naszych własnych słów, do naszego własnego serca. Trzeci element to żarliwe pragnienie przyjęcia Jezusa. Ojciec Pio komentował: głód duszy przyciąga chleb z nieba. Kiedy naprawdę pragniemy spotkać się z Jezusem, kiedy tęsknimy za Nim jak jeleń za strumieniami wody, nasza komunia się przekształca. To wewnętrzne przygotowanie nie jest skomplikowane, nie wymaga studiów teologicznych ani skrajnych praktyk ascetycznych. Potrzebuje tylko szczerego serca, duszy świadomej tego, co ma przyjąć, żywej wiary, która rozpoznaje rzeczywistą obecność Chrystusa w Eucharystii. Jak mawiał ojciec Pio, przygotuj się, jakbyś miał przyjąć ogień, bo tym właśnie jest Eucharystia, ogniem boskiej miłości, który przychodzi rozpalić twoją duszę.
Teraz dochodzimy do sedna nauki Ojca Pio, dokładnych słów, które powinniśmy wypowiedzieć w momencie przyjmowania świętej komunii. To jest duchowy skarb, który święty z Pietrelciny nam pozostawił, słowa zrodzone nie z ksiąg teologicznych, ale z jego głębokiego, mistycznego doświadczenia z Chrystusem Eucharystycznym. Pewnego razu młody kapłan, pod wrażeniem sposobu, w jaki ojciec Pio przeżywał komunię, podszedł do niego po mszy i z pokorą zapytał: Ojcze, co mówisz Jezusowi, gdy przyjmujesz Go w komunii? Ojciec Pio, z tym przenikliwym spojrzeniem, które zdawało się widzieć duszę, uśmiechnął się i odpowiedział: Mówię mu, zostań ze mną, Panie, nie opuszczaj mnie, bo jeśli Ty mnie opuścisz, ja się zagubię. Ta pozornie prosta fraza zawiera całą istotę naszej relacji z Bogiem. Jest to pokorne uznanie naszej całkowitej zależności od Niego. To przyznanie, że bez Chrystusa gubimy się w ciemnościach grzechu, w pustce życia bez sensu. Jest to miłosne wyznanie kogoś, kto wie, że Jezus jest centrum, osią, sensem jego istnienia. Ojciec Pio wyjaśniał, że te słowa muszą wychodzić z serca, nie tylko z warg. Muszą być wypowiadane z otwartą duszą, z oczami serca wpatrzonymi w Jezusa, który teraz mieszka w nas. To nie są słowa, które mówi się z obowiązku lub ze zwyczaju, ale szczery krzyk zakochanej duszy. Dlaczego te słowa są tak potężne? Ponieważ uznają dwie fundamentalne prawdy. Po pierwsze, że Jezus jest naprawdę obecny w Eucharystii, a po drugie, że bez Niego nasze życie duchowe się rozpada. Jak mawiał ojciec Pio, komunia to moment, w którym niebo zstępuje na ziemię i zamieszkuje w tobie. Czy istnieje coś większego od tego? Ale ojciec Pio nie ograniczał się do tych słów. W zależności od stanu swojej duszy, od potrzeb chwili, używał także innych wyrażeń pełnych miłości i pokory. Czasem mówił: Jezu, kocham Cię, ale naucz mnie kochać Cię bardziej. Innym razem: Panie, wejdź we mnie i rozbij wszystko, co do Ciebie nie należy. Lub też: mój Pan i mój Bóg, nie zasługuję na Ciebie, ale potrzebuję Cię rozpaczliwie. Ważne jest nie tyle powtarzanie dokładnie tych samych słów, których on używał, ale uchwycenie ducha, istoty tego intymnego dialogu z Jezusem.
Chodzi o rozmowę z Chrystusem jak z najbardziej ukochaną osobą, z całkowitą szczerością, z absolutnym zaufaniem, z całkowicie otwartym sercem. Pewna pani, która regularnie uczestniczyła we mszach ojca Pio, opowiadała: gdy widziałam ojca przyjmującego komunię, wydawało się, że wszystko wokół niego się zatrzymuje. Jego twarz się przemieniała. Czasem mocno zamykał oczy, jakby kontemplując coś niewidzialnego dla nas. Raz zapytałam go, co widzi w tym momencie, a on mi odpowiedział: córko moja, nie widzę tymi oczami, ale oczami duszy, a to, co widzę, sprawia, że drżę z miłości i świętego lęku. Taką postawę powinniśmy mieć, uznanie, że nie przyjmujemy zwykłego symbolu, ale żywego Boga, Stwórcę Wszechświata, Zbawiciela, który oddał za nas swoje życie. A wobec tej przepełniającej tajemnicy nasze słowa, choć proste, powinny być pełne miłości, uwielbienia, całkowitego oddania. Jak nauczał ojciec Pio, nie liczy się tak bardzo to, co mówisz, ale skąd to mówisz. Jeśli mówisz z powierzchni swojej istoty, twoje słowa będą powierzchowne. Ale jeśli mówisz z głębi swego serca, z tego miejsca, gdzie mieszka tylko Bóg i ty, wtedy każde słowo będzie jak kadzidło wznoszące się do nieba. Po przyjęciu Jezusa i rozmowie z Nim sercem, Ojciec Pio uczy nas lekcji, która być może jest najtrudniejsza w naszym hałaśliwym świecie, wartości ciszy po komunii. Mawiał: po przyjęciu komunii język powinien zamilknąć, aby serce mogło mówić, a potem serce powinno zamilknąć, aby Bóg mógł mówić. Czy zauważyłeś, jak w wielu parafiach zaraz po zakończeniu mszy ludzie śpieszą się do wyjścia? Ojciec Pio obserwował ze smutkiem ten zwyczaj. On, który czasem pozostawał w ekstazie przez godziny po przyjęciu Jezusa, nie mógł zrozumieć, jak ktoś mógłby przyjąć Króla Wszechświata, a potem pędzić do drzwi, jakby miał coś ważniejszego do zrobienia. Jedno z jego duchowych dzieci opowiada, ojciec Pio nauczył nas, że chwile po komunii są jak duchowe złoto. Mówił nam, gdybyś wiedział, kto jest w tobie, gdybyś zrozumiał, że ten sam Jezus, który chodził po wodzie, teraz chodzi w twoim wnętrzu, nie myślałbyś o niczym innym, jak tylko o uwielbianiu Go w ciszy.
Ta cisza nie jest pusta. Nie jest brakiem komunikacji. Wręcz przeciwnie, jest to najgłębsza komunikacja. Jest to ta święta chwila, gdy dwa serca biją w tym samym rytmie, gdy dwie miłości spotykają się bez potrzeby słów. Jest to to, co ojciec Pio nazywał fuzją serc Twojego i Chrystusa, zjednoczonych w mistycznym uścisku, który przemienia. Jak praktykować tę ciszę? Ojciec Pio zalecał pozostać przynajmniej piętnaście minut w dziękczynieniu po komunii, nie wypełniając tego czasu modlitwami głosowymi czy rozproszeniami, ale trwając w adorującej ciszy, świadomym obecności Jezusa, który teraz mieszka w tobie. Sugerował tę prostą praktykę: zamknij oczy, zapomnij o tym, co cię otacza i powtarzaj delikatnie w swoim sercu: Jezus jest tutaj, Jezus jest we mnie, ja jestem w Jezusie. A potem po prostu słuchaj. Jak Maria, siostra Marty, wybierz lepszą część. Siądź u stóp mistrza i słuchaj jego głosu. Pewna pani o imieniu Łucja podzieliła się kiedyś swoim doświadczeniem. Po nauczeniu się ważności ciszy po komunii według ojca Pio, zaczęłam zostawać piętnaście minut po mszy. Na początku kosztowało mnie to wiele. Mój umysł błądził. Myślałam o posiłku, który miałam przygotować, lub o sprawach do załatwienia w ciągu dnia, ale po kilku tygodniach coś się zmieniło. Zaczęłam odczuwać nieopisany spokój, jakby rzeczywiście ktoś mnie obejmował od wewnątrz. Pewnego dnia, w tej ciszy, wyraźnie poczułam, że Jezus mówi do mnie: w końcu zostajesz ze mną. W końcu możemy porozmawiać. To świadectwo odzwierciedla to, czego uczył ojciec Pio. Cisza po komunii nie jest czasem straconym, ale czasem najcenniejszym, najbardziej owocnym, najbardziej przemieniającym. Jest to moment, w którym sam Jezus obecny w tobie pociesza cię, uzdrawia, poucza, przemienia od wewnątrz. Jak mawiał święty, jeśli aniołowie mogliby czegoś zazdrościć ludziom, byłoby to to, że my możemy przyjmować Jezusa w komunii, a oni nie. Jeśli mogliby odczuwać zazdrość, byłoby to na widok nas, śpieszących się z kościoła po otrzymaniu skarbu, który oni adorowaliby przez całą wieczność. Ojciec Pio uczy nas, że każda dobrze przyjęta komunia powinna nas przemieniać. Zwykł mawiać, jeśli przyjmujesz komunię prawidłowo, powinieneś wychodzić z kościoła inny niż wszedłeś.
Ta przemiana nie jest czymś magicznym czy automatycznym, ale naturalnym owocem rzeczywistego spotkania z żywym Chrystusem. Jak przejawiała się ta przemiana u ojca Pio? Ci, którzy go znali, opowiadają, że po przyjęciu komunii jego twarz rozjaśniała się nadprzyrodzonym blaskiem. Jego stygmaty, te tajemnicze rany, które dzielił z ukrzyżowanym Chrystusem, czasem krwawiły intensywniej. Cała jego istota odzwierciedlała intymne spotkanie z Jezusem Eucharystycznym. Ale przemiana, której doświadczał ojciec Pio, nie była tylko fizyczna czy emocjonalna, była przede wszystkim duchowa. Komunia czyniła go bardziej cierpliwym wobec chorych, bardziej współczującym wobec grzeszników, silniejszym wobec pokus, mądrzejszym w swoich radach. Jak sam wyjaśniał, Eucharystia jest jak słońce. Jeśli wystawiasz się na nią regularnie z otwartym sercem, nieuchronnie opali cię kolorem Chrystusa. Jak wiedzieć, czy nasze przyjmowanie komunii jest skuteczne? Ojciec Pio daje nam kilka wyraźnych oznak. Wzrasta miłość do Boga i bliźniego. Zmniejsza się przywiązanie do światowych przyjemności. Rośnie pragnienie modlitwy. Wzmacnia się odporność na pokusy. Rozwija się wewnętrzny pokój, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Jedną z najbardziej oczywistych przemian, jakie ojciec Pio zauważał u tych, którzy dobrze przyjmowali komunię, była zdolność do przebaczania. Mówił, jeśli po przyjęciu komunii nadal chowasz urazę, coś zawodzi. Niemożliwe jest przyjąć przebaczenie Boga w swoim sercu i nie być gotowym przebaczyć innym. Innym znakiem przemiany jest rosnące pragnienie służenia. Ojciec Pio zauważał, kto przyjmuje Chrystusa, nie może pozostać obojętnym na cierpienie innych. Komunia powinna przekształcić cię w łamany chleb dla innych, tak jak Jezus łamie się dla ciebie. I wreszcie najgłębszym znakiem przemiany jest upodobnienie do Chrystusa, ten tajemniczy proces, przez który przyjmujemy uczucia, postawy, wartości Jezusa. Jak mówił świętego Paweł i powtarzał ojciec Pio, już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. To jest najpiękniejszy owoc dobrze przyjętej komunii, że nasze życie stopniowo staje się odbiciem życia Chrystusa.
Drodzy bracia i siostry, przeszliśmy wspólnie tę duchową drogę, śledząc ślady Ojca Pio, tego wielkiego świętego, który umiał przeżywać komunię jak niewielu. Nauczyliśmy się ważności wewnętrznego przygotowania, słów, które powinniśmy wypowiadać przy przyjmowaniu Jezusa, wartości ciszy po komunii i jak każde eucharystyczne spotkanie powinno nas przemieniać. Teraz zapraszam Cię do zapytania samego siebie, jak przeżyję moją następną komunię? Czy nadal będę robić to z przyzwyczajenia, z roztargnieniem, czy też odważę się doświadczyć tego intymnego spotkania z Jezusem, którego uczy nas Ojciec Pio? Decyzja należy do Ciebie, ale pamiętaj, każda komunia jest niepowtarzalną okazją, świętym momentem, w którym niebo dotyka ziemi w Twojej własnej istocie. Ojciec Pio zostawił nam tę ostatnią radę. Nie marnuj ani jednej komunii. Za każdym razem, gdy przyjmujesz Jezusa, przyjmuj Go, jakby to był pierwszy raz, jakby to był ostatni raz, jakby to był jedyny raz. Ta postawa może przekształcić nie tylko Twoje eucharystyczne doświadczenie, ale całe Twoje duchowe życie. Wyobraź sobie przez chwilę, jak zmieniłoby się Twoje życie, gdyby w każdą niedzielę, a nawet codziennie, miał to rzeczywiste, głębokie i przemieniające spotkanie z Jezusem Eucharystycznym. Wyobraź sobie duchową siłę, którą byś otrzymał. Pokój, który zalałby Twoje serce, miłość, która przelewałaby się na innych. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, zapraszam Cię do napisania w komentarzach: Jezu Eucharystyczny, zostań ze mną. Ten prosty akt wiary może być pierwszym krokiem ku nowemu sposobowi przeżywania komunii, naśladując świetlany przykład Ojca Pio. Proszę, podziel się też tym filmem z kimś, kto potrzebuje pogłębić swoją relację z Jezusem Eucharystycznym. Być może ta osoba czeka właśnie na tę wiadomość, aby przemienić swoje doświadczenie komunii, a wraz z nim całe swoje duchowe życie. Bracia i siostry, potrzebujemy waszego wsparcia, aby nadal dzielić się tymi duchowymi skarbami. Wasze polubienie, komentarz i udostępnienie tej treści pozwala nam dotrzeć do większej liczby serc spragnionych Boga.
Wspierając ten kanał jednym kliknięciem lub zostając członkiem, stajecie się cyfrowymi misjonarzami, którzy pomagają rozpowszechniać wiarę i nauki Ojca Pio tysiącom dusz. Niech Jezus Eucharystyczny błogosławi Twoje serce. Niech Maryja Dziewica nauczy Cię przyjmować Go tak, jak Ona przyjęła Go w swoim łonie. I niech przykład Ojca Pio inspiruje Cię do przeżywania każdej komunii jako cudu boskiej miłości. Niech Bóg Ci obficie błogosławi.